Organizatorzy akcji zapewniają mikrogranty dla grup sprzątających. Środki te będą mogły wesprzeć lokalne działania związane z oczyszczaniem rzek i ich okolic.
Przez 10 dni Polacy, Czesi i Niemcy spotykają się nad Odrą, na Odrze, w nurtach Odry oraz na wszystkich jej dopływach, no i po prostu sprzątamy. Zależy nam, żeby po prostu Odra była czystą rzeką, dlatego sprzątamy wszystko, co tam jest, a być nie powinno. Oczywiście mówimy tutaj o śmieciorach, które zalewają Polskę. Przypominam, że tych śmieci opakowaniowych jako konsumenci przynosimy 5 milionów ton rocznie, a niestety tylko 30% jest zawracane, czyli trafia do recyklingu.
Inicjatorzy akcji zwracają uwagę, że to, co trafia do rzek, wpływa później do Bałtyku i zostaje tam na zawsze. Dlatego tak ważne jest, aby zadbać o czystość wód.
Warto dbać o środowisko, warto dbać o czyste rzeki, bo rzeki pełnią olbrzymią rolę w stabilizacji klimatu. Mało kto wie, że rzeki pochłaniają dwutlenek węgla, przeciwdziałają wielkim powodziom, ale pod warunkiem, że to są rzeki, które są w stanie dzikim, które mogą się rozlewać, które żyją, a nie są kanałami, które tylko odprowadzają wodę do morza. Dlatego warto mieć tego świadomość, warto angażować się w takie akcje jak nasza akcja Czysta Odra, bo wtedy na ten temat mówimy.
Organizatorzy przywieźli do Głogowa obrazy, które pokazują, jakie śmieci lądują w Odrze. Przekazali też dobre wieści w sprawie zarybiania rzeki. Udało się bowiem zebrać środki i zakupić łącznie 1,5 miliona sztuk różnych gatunków ryb. Wszystko po to, by przywrócić życie w Odrze.
Te ryby są wpuszczane w różne miejsca, nie w samym korycie Odry, tylko w małych dopływach Odry, tak żeby te małe rybki mogły nauczyć się zdobywać pokarm, nauczyć się chronić przed drapieżnikami, no i żeby urosły i za kilka lat, żeby mogły już zdrowe, w pełni sił wpłynąć do Odry. No i zależy nam, żeby po prostu na każdym odcinku Odry takie zarybiania robić.
A akcja Czysta Odra może być realizowana w dowolnym wybranym terminie, jednak główne działania zaplanowane są na okres od 26 kwietnia do 5 maja. Chętni wolontariusze powinni się zgłosić na stronie mniejplastiku.pl.